Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam Cię na przekaz, na horoskop tygodniowy na pierwszy tydzień lutego. I zanim zacznę, to taka krótka informacja. Dzisiaj będzie króciutki, bo ja mam szkołę, więc w przerwie w szkole Wam nagrywam ten horoskop. A druga to kilka osób mnie prosiło, aby przedłużyć zapisy w przedsprzedażowej cenie, bo o to chodzi, na marcowy warsztat dotyczący ran z dzieciństwa, gdzie będziemy na głębokich poziomach pracować z tymi ranami. Informacje są oczywiście w opisie filmiku, kiedy będą spotkania. Więc jeszcze do piątku, czyli do 7 lutego jest przedsprzedaż tego warsztatu w cenie 400 zł, potem rośnie cena na 500 zł, a w marcu będzie już 600, czyli dla spóźnialskich 600, aczkolwiek ilość miejsc jest ograniczona, więc nie wiem, czy w marcu będzie jeszcze możliwość zapisania się, bo już sporo osób się zapisało. Ok, to zaczynamy. Oddalę sobie troszeczkę i trzy karty do wyboru. I jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Odkładamy 3, 2 i zaczynamy od jedyneczki. Jedyneczko, białe światło. I teraz tak, albo faktycznie będziesz w takiej fajnej, spokojnej energii w tym tygodniu, albo będziesz coś oczyszczać, uwalniać, być może zmiana sposobu myślenia, być może tutaj jakaś głodówka, dieta mentalna, ale dieta fizyczna jak najbardziej tutaj może być, zmiana Twojej energii. I patrzymy co dalej, bo ta karta nam dosyć mało mówi na ten najbliższy tydzień. Pierwszy tydzień lutego. Jak on będzie dla Ciebie, jedyneczko, wyglądał? Będziesz wzrastać dokładnie na tym, co było dla Ciebie wcześniej trudne. Pod spodem masz kartę mówiącą o tym, że Ty już rozumiesz, że tym sposobem myślenia i działania albo zaraz zrozumiesz, nie zajdziesz daleko, nie spełnisz jakiejś swojej intencji, dlatego Ty wzrastasz na tym, co jest dla Ciebie trudne i to może być już teraz w Tobie to trudne, że czujesz, że dobra, muszę coś z tym zrobić, albo to będzie pierwsze 2 dni na przykład, poniedziałek, wtorek i Ty będziesz sobie z tym pracować, dlatego te białe światło nam tutaj pracuje, raczej współgra z tą pierwszą kartą i potem macie nowy sposób myślenia, nowy sposób podejścia do pewnych spraw, zostawienie czegoś za sobą, tego starego i to w głowie tu się będzie dużo u Was układało. A trzecia karta mówi o tym, że w coś będziecie zaangażowani. Z jednej strony to może być praca typowo z podświadomością, praca rozwojowa, ale ogólnie możecie też w coś innego mocno się zaangażować, bo poczujecie, żeby w ten kierunek tutaj iść. I energetyka na ten tydzień dla jedyneczki. Energetyka.
Kapłanka. Z jednej strony mówi o zastoju, a z drugiej strony mówi o bardzo dobrej intuicji i ogólnie o waszym rozwoju. Jakaś kobieta też wam może tutaj w tym tygodniu pomóc. Możecie uzdrawiać też rany matki, aczkolwiek dla mnie to najbardziej będzie bycie w sobie, słuchanie swojego wewnętrznego głosu, swojej intuicji i rozwój. Przekształcanie pewnych rzeczy w tobie. I co jeszcze będzie się działo tutaj dla jedyneczki? No, negatywne myśli są, jakiś krytyk sabotażysta. Zobaczcie, tu są negatywne myśli, krytyk sabotażysta, ale z tego będziesz się uwalniać, bo to jest początek tygodnia. Przyjdzie zmiana sposobu myślenia i tu macie nowe energie. I to jeszcze energie kielichowe. Dla niektórych to może być, dla kobiet może być poznanie jakiegoś fajnego mężczyzny albo po prostu rozkwit w waszej relacji. To zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet. Rozkwit uczuć. Albo wchodząca nowa energia taka związana z waszym sercem. Nie mówię tutaj typowo o sprawach jakichś miłosnych, ale możecie też być połączeni właśnie ze swoim sercem. Możecie wychodzić z jakiegoś żalu, z jakiegoś smutku i po prostu ruszać do przodu. Mogą pojawiać się jakieś fajne, takie inspirujące pomysły. To idźcie za tym. Jaki ten nagła zmiana, tranzyt, dokładnie, związany z Twoim jakimś pragnieniem. I niekoniecznie te pragnienie już w tym tygodniu będzie się spełniało. Zobaczcie, tranzyt to jest nagła zmiana. Czyli w pewnym momencie tego tygodnia, i to raczej nie pod koniec tygodnia, a wcześniej, przyjdzie nagła zmiana związana z Waszym marzeniem, pragnieniem. I jakby otworzą się ścieżki, drogi do tego i macie zaufać, dlatego te wasze marzenie, pragnienie jeszcze nie będzie się realizowało w tym tygodniu, ale właśnie przyjdzie jakiś pomysł, przyjdzie jakieś rozwiązanie, nowy sposób myślenia, podejścia, coś się tutaj uwolni, oczyści i wy się do tego zbliżycie albo będziecie wiedzieli, co dokładnie zrobić, żeby to zrealizować. I jaki ten tydzień będzie jeszcze dla jedyneczki? Męska energia. Dwa razy mamy męską energię, chociaż tu nam się trochę niepokój pojawia przy męskiej energii, więc może być nawet jakaś kłótnia z mężczyzną, ale tam nam się dobre karty pokazywały, więc jeżeli z waszym partnerem będzie jakaś kłótnia, jakieś spięcie, jakieś duże emocje, to to się wszystko wyjaśni w tym tygodniu. Zmieńcie podejście do tego. Tu nie dla każdego to będzie chodziło o partnera, bo ta karta może mówić o kursach, szkoleniach, o jakimś działaniu, ale ta karta często mówi o pogłębianiu wiedzy. Jakieś emocje z początku tygodnia są, ale wy je będziecie wyciszać, oczyszczać i te emocje właśnie skłonią was do tutaj wglądu wewnętrznego, do kierowania miłości na siebie. I z ostatniej talii patrzymy, jaki ten tydzień będzie dla jedyneczki.
Poszukiwanie ścieżki dla siebie. Część z Was faktycznie będzie uczestniczyła w jakichś kursach, warsztatach albo będzie kontaktowała się z jakąś osobą, która Was poprowadzi, bo ta karta o tym mówi. I znajdziecie jakąś ścieżkę dla siebie, bo te raczej mówią o tym karty, że odnajdujecie ścieżkę, która jest dla Ciebie mocno, która Cię wyrywa z jakiegoś punktu, gdzie do końca nie możesz być sobą. I to może być ścieżka rozwojowa, ale też ścieżka zawodowa jak najbardziej. I to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczki. Dwójeczka. To jest karta muzyki, ale ta karta oznacza, że w tym tygodniu będziecie pracować nad swoimi wibracjami. Może być to poprzez właśnie słuchanie jakiejś konkretnej muzyki, może być poprzez taniec, jakąś twórczość, ale poprzez medytację i każdą inną aktywność, która może sprawić, że zmienicie wibracje, czyli z tym będziecie pracować. A czy Wam się uda, no to zaraz zobaczymy, co nam wasze karty pokażą. Jaki ten tydzień będzie dla dwójeczki? Jaki ten tydzień będzie dla dwójeczki? <laughs> Zobaczcie. Ostatnia karta. Też z muzyką związana, z twórczością, ze zmianą wibracji, z byciem w swoim sercu bardziej. Ale początek tygodnia to jest mierzenie się ze swoimi ranami z dzieciństwa, ze swoim wewnętrznym dzieckiem, praca z tym. Według mnie będzie praca, ponieważ te energie się tutaj koło Ciebie zmieniają, więc coś robisz w tej kwestii, żeby to się zmieniło, bo środkowa karta mówi o tym, że to jest u Ciebie przygotowanie do spraw większych w Twoim życiu. To, co będzie się działo w tym tygodniu, to może być do spełnionego związku miłosnego, do zmiany pracy, do większych zarobków, do spełnienia jakiejś intencji. Więc bądź uważna, dwójeczko, w tym tygodniu. Energetyka na ten tydzień. A, z kielichów, piękna energia, to jest to uzdrowienie, to jest bycie w swoim sercu, to jest usuwanie właśnie pewnych rzeczy, pewne emocji, praca z emocjami, nie usuwanie, źle to określiłam. Praca z emocjami, być może z traumami, być może z dzieciństwem. I As kielichów mówi właśnie o tym, że uda Wam się zmienić w tym tygodniu Wasze wibracje na te bardziej bycie połączonym ze sobą, ze swoim sercem i otwieranie się na nowe możliwości też. Niekoniecznie one będą już się pokazywały. Z kimś może być w ogóle kłótnia, bo tu jest karta jakiejś kłótni, sprzeczki, poczucia zagrożenia w ogóle. I może być momentami niespokojnie, nerwowo. Początek tygodnia możecie albo izolować się od ludzi, albo czuć się samotnie, a potem może przyjść strata, chociaż ta strata, ja to dopytam, to może być właśnie bardziej pod kątem zamykasz coś z przeszłości. Tu mogą być też jakieś rzeczy związane z miłością, z rodziną, z rodem i z tym będziesz w tym tygodniu pracować. Coś tu będziesz zamykać, ale mogą być bardzo niespokojne energie, jakby tutaj.
I jaki ten tydzień będzie? Dla dwójeczki. Poddaj się wpływom wyższym, przekieruj miłość na siebie i dostrzegaj swoje wewnętrzne piękno. To jest to, co powiedziałam. Miłość do siebie, wewnętrzne piękno. A pierwsza karta mówi typowo. Góra ci tutaj pomaga, tylko się temu poddaj i nie martw się o nic. Cokolwiek będzie w tym tygodniu się działo i czego możesz się spodziewać. Twoje modlitwy zostały wysłuchane i po prostu wejdź w energię wdzięczności i skup się na tym, co chcesz. I coś tu się może dziać właśnie związane z Twoją intencją w tym tygodniu. Jest energia wdzięczności, jest energia Twojego marzenia, więc to, co powiedziałam, wyszykujecie się na duże rzeczy w swoim życiu. Ale jeszcze musicie oczyszczać, niektórzy dużo, niektórzy tylko trochę i będziesz skupiona właśnie na jakiejś swojej intencji i możesz wprowadzać jakieś nowe rzeczy do swojego życia. I ostatnia talia dla dwójeczki. Jaki ten tydzień, dwójeczko, będzie dla Ciebie? Trochę emocje z początkiem tygodnia mogą grać górę u Ciebie, albo bardzo dużo możesz odczuwać w sobie. Możesz nawet ściągać od innych, ale zobacz, tu jest potem w ogóle rozjaśnienie Twoich spraw, Twoja wewnętrzna przemiana i również wykorzystywanie słowa, czyli jeżeli Ty wypowiadasz się pozytywnie, to zaczyna się tworzyć to w Twojej energetyce, tak? Ty tym wibrujesz wtedy, jeżeli mówisz negatywnie, to wibrujesz tym. Więc nie wystarczy sobie przemedytować pewne rzeczy, ale trzeba tu zmienić sposób myślenia i wypowiadania się. I za pomocą właśnie słów jesteście w stanie w tym tygodniu coś fajnego stworzyć dla siebie. I to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczkę. I trójeczkę. Trójeczko, ty na pewno masz opiekę sił wyższych swoich aniołów i dostajesz znaki, komunikaty, wiadomości od swoich opiekunów duchowych, czy aniołów, czy po prostu od wszechświata i zwróć na to uwagę. I patrzymy sobie dalej, jaki ten tydzień będzie dla trójeczki. Będą jakieś wyzwania, problemy, które sama sobie tworzysz, trójeczko, bo to jest typowo karta ściany, wyzwań, przeszkód, problemów i będziesz musiała, nie musiała. Nie lubię używać słowa musiała, ale gdzieś tutaj poczuję, że to trzeba na razie zaakceptować, to trzeba przyjąć na razie, na dzień dzisiejszy takie, jakie jest, nie szarpać się z tym, bo im bardziej się z czymś szarpiesz, tym będzie tego więcej. Będzie się nasilało. Zwłaszcza, że trzecia karta mówi o tym, że twój sposób myślenia i działania nie doprowadzi cię tam, gdzie chcesz. Jeżeli chcesz wyjść z tych przeszkód, wyzwań, To trzeba coś zmienić. I odniosę się do tej pierwszej karty i z każdej strony będziesz dostawała komunikaty właśnie, co zmienić, albo do jakiejś osoby się udać, która ci na przykład w tym pomoże. Okej. Energetyka. Więc nie zwalaj na los, nie zwalaj na okoliczności, bo to ty sama to tworzysz, trójeczko. Energetyka. Energia nie jest zła, bo to jest trójka kielichów. To są kontakty z ludźmi, to często jest radość, spotkanie jakieś radosne z innymi ludźmi. Może też z negatywów być to, że gdzieś tam usłyszysz jakieś plotki na temat siebie, że ktoś plotkuje. Takie coś może być, ale raczej nie w energii głównej. Ja tu czuję po prostu pewną radość i też ludzi wokół ciebie. I co się będzie jeszcze działo? Co się jeszcze będzie działo? No, ósemka mieczy. To są wszystkie zahamowania, zastoje, kapłanka. I patrzymy. Zobaczcie, to są zahamowania, zastoje. Możesz też mieć jakieś, odzywać się jakieś choroby psychosomatyczne, jakieś bóle w ciele, które ci właśnie komunikują, co tam gromadzisz w sobie. Czy jeżeli coś chcesz rozwiązać, rozwinąć w tym tygodniu, to tego nie zrobisz. No bo jakby ty tworzysz te okoliczności, które są niepomyślne dla ciebie poprzez swoje programy i przekonania. I kapłanka z jednej strony mówi: zaufaj swojej intuicji. Ona cię prowadzi, tak? Czyli zaufaj temu, co się tam będzie działo, zaufaj tym przekazom, wiadomościom. Tutaj również jakaś kobieta widząca, wiedząca może być dla ciebie wsparciem, ale na przykład ty możesz się zastanawiać, czy to z taką osobą się skontaktować, bo dwójka mieczy to zablokowana decyzja, nie widzisz rozwiązań. Również ta karta mówi, a to chyba mówiłam, zaufaj i zaufaj swojej intuicji. Też ona jest zatrzymująca, kapłanka, w działaniach. I potem mamy energię mężczyzny. Możecie nie umieć podjąć jakichś decyzji dotyczących mężczyzny albo pracy finansów, więc tutaj w pracy i finansach też może coś stać w miejscu albo w jakiejś relacji. I patrzymy sobie dalej, jaki ten tydzień będzie jeszcze dla Ciebie, trójeczko. Dywinacja, już Wam mówię. Sukces. O, coś tu dobrego też przyjdzie. Zobaczcie, karta dywinacji. Z jednej strony mówi o tym, że możecie zaglądać w swoją przyszłość, na przykład poprzez kartę tarota, albo tym się zajmujecie lub będziecie zajmować. Ale dywinacja bardzo często mówi, że to, co będzie w tym tygodniu, to zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Czy przyjmiesz te przeszkody, wyzwania, Przestanie się z tym szarpać i wtedy ta energia się odblokuje, bo zaczniesz inaczej myśleć, zmieni się Twoje podejście, bo tu idzie albo jakieś rozwiązanie dla Ciebie, albo jakiś sukces. Energia jest jakiegoś spełnienia. Więc w tym tygodniu coś Ci się uda. Być może jakiś inny filar będzie stał w miejscu, a drugi będzie płynął, bo też tak może być. Albo odblokuje się właśnie to, bo Ty zmienisz swoje myślenie, to co stoi tutaj w miejscu. Zwłaszcza, że ostatnia karta mówi o zmianie sposobu myślenia i działania. No to idziemy sobie trójeczko dalej. Jaki ten tydzień będzie dla Ciebie? W każdym chyba zestawie jest ta karta miłości do siebie. Przekieruj miłość właśnie na siebie. Niektórzy mogą uczestniczyć w jakichś szkoleniach, kursach, warsztatach, w jakiś sposób pogłębiać swoją wiedzę. A pierwsza karta typowo mówi o tym, że weźmiesz swój los w swoje ręce, czyli początek jest taki zastojowy, ale ty to zrozumiesz, że tutaj trzeba działać, coś trzeba zrobić, nie forsować przeszkód, bo nie o to chodzi, tylko bardziej pod kątem swojego podejścia, myślenia. Tu trzeba coś zrobić, porządek w tym, bo wtedy zaczną się same rzeczy odblokowywać i ty zewnętrznie wtedy nic nie robisz. Będziesz skupiona na jakimś swoim celu. No i ja tutaj widzę właśnie finanse albo praca i tu idą jakieś zmiany. Idą zmiany, ale one się dzieją na razie w tle chyba. Tu zobaczcie, jesteście skupieni na pracy, na finansach, być może na jakichś celach finansowych lub na czymś, jakimś celu dotyczącym pracy. I zobaczcie, idzie zmiana, która tak de facto na razie się dzieje w tle, bo wy nie widzicie całości. Coś się odkrywa tylko po części lub w ogóle nie widzicie, bo tutaj trzeba coś uzdrowić. Więc jeżeli coś nie gra w waszych finansach, w waszej pracy zawodowej, bo najbardziej nam się to tutaj pokazuje, no to ten filar trzeba po prostu uzdrowić. Pracować z tym. Pracować, pracować, pracować. Nie wystarczy raz zrobić, dwa razy zrobić, tylko trzeba to męczyć, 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 aż to puści. Kiedy zobaczysz, że coś puściło, jak zobaczysz zmianę, to wtedy energia puściła, blokady puściła, a blokady są i dla mnie tu najbardziej się pokazuje właśnie finanse i praca zawodowa. No dobrze, trójeczki, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, pa, pa.